Dobra, mamy to chyba. dwanaście K F P, let's go, motherfuckers! siedemdziesiąt razy osiemdziesiąt trzy. Chyba największa paka w tej grze póki co wyszła. Cztery ikony, stary. dziewięćdziesiąt lub więcej na dziesięć meczy. pięć gwarantowanych walkoutów. I siedemdziesiąt kart. osiemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt. Please, please, please. Po takim F C, stary, po takim F C. To powinno zaskoczyć jak sto pięćdziesiąt. Jest coś... Coś się tu wydarzyło, ale nie mam pojęcia, co to jest. Co to do... Ikona! To jest... A to jest... Nie, co to jest? Kluivert osiemdziesiąt osiem. I Hagi dziewięćdziesiąt. Jest! Dwie ikony! Woohoo! Ale fajnie. Wreszcie nie syn Hadziego, tylko stary Hadzi. Teraz rodzina. Nieprawdopodobne glony. Wow. Dobra, co w środku? Bo tu jest osiem tysięcy kart. Sane. Larsson. Hollingshead, Ederson, Endler, Katoto, Modric, Son, Marquinhos, Ødegaard, Kobel, Mid, Barella, Little. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden na dwa na trzy na cztery na pięć na piętnaście walkoutów, szesnaście walkoutów, my bad. Dobra, zaraz robimy ikonę po prostu. A teraz cztery piki, dziewięćdziesiąt plus. Nazario de Lima, jak nie wypadnie wreszcie, albo Mia Hamm, to autentycznie będziemy się mega złościć. Pierwszy. Please. Okay, Xavi Hernandez. So bad, so bad, so bad, so bad. Prince. O, wow. Nieprawdopodobne gówno, naprawdę. A, są same osiem trójki, okej. Teraz ja mógł zrobić osiemnaście tych ikon. Dostałem jednego informa z tej paczki w ogóle. Jednego informa. Inform powiedz, że nie. Jest! Mocno Polska! To do klubu, to do otworzenia. Jude Bellingham, dziękuję pięknie. dziewięćdziesiąt agility, grałem cię na niego Fut Champs. Takie drewno, że daj spokój, nie? Obrzydliwe drewno. Dobra, co ja robiłem? Ikonę robiłem? Rob ikonę chyba robiłem. osiem siedem rating. A, pies cię dupcył. Jej! Zapraszamy! Zapraszamy, proszę się nie bać. Ikona numer dwa. W mordę jeża, tu już nic nie wypali, to normalnie uściskam bejota, nie? Dobra, please, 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 please. Dla biednego Błachowiaka, no. Nie takiego biednego, ale głodnego wrażeń, nie? Brazylia. Brazylia, S T, Makelele. Jesteśmy w domu. Please, please, please. Ikona numer, nie wiem, chyba dwanaście trzynaście na tym koncie, nie? Jeszcze nie było żadnej dobrej, bo Garrincha był z normalnej paczki.
Chława. Argentyna. Kam. O kurna. Odklejacz Bejota. Maradona? Riquelme. Witamy. Witamy cię, Riquelme. To zaszczyt. Może będzie biegał. Mentalnie się dla mnie ta gra dzisiaj po prostu skończyła. Jest koniec gry. Mesut Magul! Możemy zajadać się nimi razem. Let's go, babies! Woo! Tak samo. dwadzieścia procent na kartę dziewięćdziesiąt plus. No i to mnie zachęciło już. No takie coś to otwieram w ciemno przecież. Zamykam oczy i otwieram. Eventowa. Anglia. R W. Nie, to jest jakieś gówno chyba. Ro. To jest koniec. Ta gra jest martwa dla mnie. Kuala Lumpa. Schlitterbach. Please, Zidane! Yo! osiemdziesiąt osiem João Cancelo? Ma trzy więcej staminy, jest lepszy w defie, lepszy dribbling, taki sam pas. Gorszy strzał, gorszy pace. Ty, ale tak szczerze, za siedemset pięćdziesiąt F P, spoko sprawa. A ten ile kosztuje? Słodki smak Fili działa tak, że leków już nie muszę brać. dwieście ka kosztuje? Ej, to zajebista cena, to ja go sprzedaję. Nie będzie na... Yo! Let's go! I to jest to, co ja szanuję. Kurna, jaki content. Normalnie... O! Okej. Base Hero Player Pack. Base Hero Player Pack. Zamiast osiemdziesiąt siedem kat dwa. To była jedna z lepszych inwestycji w dniu dzisiejszym. No cap. No cap, no cap, for real. Please. Jakiś Kompany, probably. Belgium. Ramirez, ta. Ginola. Dudek. Who's that Pokemon? Cordoba. Okej. Decent, decent. Okej. Dobrze wygląda. A czy dobrze wygląda jego rynek? trzysta ka! Ej! trzysta ka? Cordoba! To jest piętnasty dzisiaj pik, na który wydałem czterysta pięćdziesiąt złotych, facet. I tu ma być po prostu groźnie, tak? No. Proszę bardzo. Leci pik, kilka mix, rachu cachu i po strachu, tak? No, zajebiście, kurwa. Ta. No halem, odwróconym padem. No, kombinacja, jakbyśmy byli na YouTube w dwa tysiące jedenastym.
Yes! Łysa bania Bejotowska! Witamy! Vincent Kompany! Let's go! Cordoba! Fucking legend! Fucking legend, Cordoba! Dzięki ci za wszystko. Ale wjeżdża Łysa Bania! Yeah! Kompany. Ty, a Cordoba nie będzie lepszy od Vidicia? Ile ty masz wzrostu, Vanson? sześć trzy. Uuuu. Uuu, no to wiadomka, że wjeżdża Cordoba. Cordoba! Witamy! Bał, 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 bał. Nie, no to jest jakaś pipka przecież. Co to jest? Ty, a może dam Kompanego zamiast tego, albo Maldiniego! Lepszy obrońca w historii futbolu. Guess who's back, motherfucker. Bang. No! I wanna show you up. Karny! Zajebiście, Maldini żółta. Odholować go. Ale się Putellas. Pewnie. Let's go, Varane! Elegancko! Ja pitole, ale meczycho, co?